Jesteśmy przy temacie oceny jakby wydajności urządzenia, tego, czy ono pracuje prawidłowo i tak dalej. No to pytanie, które też na pewno doskonale znasz. W dzisiejszym dniu przy minus x pompa ciepła pobrała mi 20 kWh. Czy to dobrze, czy niedobrze?
Tak, bardzo częste pytanie, czy moja pompa ciepła nie pobiera za dużo prądu? To są bardzo trudne pytania, bardzo trudno na nie odpowiedzieć, tak?
W jednoznaczny sposób.
Bo nie ma nigdy jednoznacznej odpowiedzi. Każdy dom jest inny, każdy inaczej używa. Już same CW może mieć duży wpływ, tak? Bo jeden ma malutki zbiornik i używa prysznic raz dziennie, inny kąpie się 8 razy dziennie i ma dużą rodzinę, więc już ma CW potrafi mieć duży wpływ, tak?
Czyli jak ja i szwagier mamy domek 120 metrów, to sam metraż to nic nam nie mówi, tak?
Wcale nie znaczy, że nic nie mówi, metraż nic nie mówi, więc ciężko jest porównywać właśnie dwa domy. Już nawet sama strefa klimatyczna. Często jest tak, że w jednym domu jest na zewnątrz na przykład minus 5, a w drugim 2-3 km dalej jest na przykład minus 9, tak? W tym samym czasie, bo tak się mikroklimat i tak to wygląda i często się z tym spotykamy.
Mikroklimat.
Klienci czasami mówią, że a dwa te same domy blisko siebie, niby ten, ale to zawsze ma wpływ, tak? Klienci, którzy chcą sobie to bardziej dokładnie policzyć, no to na etapie doboru pompy, jak był robiony jakiś audyt, tak, powinien być zrobiony audyt, no to można sprawdzić mniej więcej, ile taka pompa powinna pobierać energii. Jesteśmy w stanie to mniej więcej policzyć, tak?
Czyli ja jestem w stanie oszacować, ile kilowatogodzin mniej więcej ta pompa zużyje, no bo to jest takie też szacunkowe jakby z czynników, które na to wpływa, jest mnóstwo, ta cyrkulacja, o której powiedziałeś, ta ciepła woda użytkowa, to czy ja będę trzymał 28 stopni, bo lubię chodzić w krótkich spodenkach po domu w zimie.
Tak. Tak. Okna, czy otwieramy, czy jest rekuperacja.
Tak jest, tak jest. Czy raczej trzymam te 20 stopni i na przykład grubsze skarpety.
Tak.
To wszystko wpływa na to zużycie.
Tak.
Na pewno, znaczy na pewno, to jakby to oszacować, czy z całą pewnością nie jest to wina urządzenia? Jest taki sposób, że...
Ja bym się skupił tutaj może nie na zużyciu, tylko na sprawdzeniu COP, współczynnika sprawności, bo on nam powie, czy z pompą jest wszystko w porządku, tak?
Właśnie o to mi chodzi.
Jeżeli ten współczynnik COP mieści się w granicach katalogowych danej pompy, to znaczy, że nasz dom potrzebuje tyle energii po prostu, tak? Jeżeli ten COP jest zbliżony do jednego, a na zewnątrz na przykład było 0 stopni, no to wtedy trzeba się zainteresować, bo może z pompą coś jest nie tak, a może nam grzałka chodzi zamiast pompy. Bardzo częsty temat zimą w nowych domach, tak? COP 1, A się okazuje, że pompa chodzi na grzałkach, bo powrót jest za niski, tak?
Bo temperatura spadła i po prostu warunki pracy dla pompy są nieodpowiednie i zamiast sprężarki termodynamiki przechodzi na grzałkę.
Nieodpowiednie i załącza się grzałkę. Tak. To jest bardzo częsty problem i tu trzeba sobie zdać z tego sprawę, że właśnie zwłaszcza budowy muszą utrzymywać określoną temperaturę w domu, bo inaczej będą grzałki chodzić zamiast pompy.